Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Aż kamerą zatrząsło. Zaczynam od demontażu tych ogniw. W sumie są naładowane, są sprawne, trzymają napięcie, więc co, mogę je na razie schować, bo to miejsce na tym stole potrzebne jest dzisiaj na zupełnie co innego. Taki ładny porządek, chociaż gdzieniegdzie już się uwaliło od tego Bluetti, a tu na przykład zmyć nie mogę wcale. Właśnie do tego Bluetti zrobiłem. Używanie używaniem, no i w użytkowaniu się sprawdziła, tylko nie miałem czym ją ładować. To też będzie w takim odcinku podsumowującym to wszystko. Natomiast, żeby to rzetelnie sprawdzić, to trzeba troszkę na warunki laboratoryjne to wziąć. W ogóle sobie pokupiłem trochę sprzętu do testowania takich rzeczy, żeby móc zrobić to rzetelnie. Samym użytkowaniem się takich rzeczy nie sprawdzi. No nie wiem, czy to ma dwa tysiące watów, tysiąc osiemset, czy gniazdo ma jedenaście amperów wyjścia, czy dziewięć, czy faktycznie dziesięć, tak jak producent deklaruje. No do tego trzeba już troszkę sprzętu. Sobie go pokupiłem, ale to dopiero pod koniec tego odcinka albo gdzieś w połowie. W pokoju leży, nie chce mi się iść specjalnie. Te wszystkie procesy ładowania, rozładowania to strasznie czasochłonne są, więc w tym czasie sobie porobię różne rzeczy. Odcinek taki w ogóle tamten będzie okolice szóstego września, tak go gdzieś planuję, taki w piątek, dodatkowy, żeby nikogo nie drażnić reklamami. Natomiast chciałbym zareklamować, że na sprzedaż mam to, a konkretniej zaraz to umyję, skompletuję i wystawię na internety, chyba że ktoś z YouTube'a, nie wiem kto będzie pierwszy właściwie, zabudowa z bota, tu jest sama podłoga. No to już nie będzie montowane do Ducato, tylko mi to graci, nie wiem ile to jest warte, po prostu tego tu nie potrzebuję, więc można by to spieniężyć. Pytaliście też o pomidory, co zresztą mnie aż zdziwiło. Rosną sobie. Ja tam, wiecie, już się tym nie zajmuję. Także te pomidory sobie rosną. No tu jest trochę taki pech, że wiaderka nie są podziurawione, ale szkoda dziurawić tych wiader, bo po sezonie one się przydadzą do innych rzeczy. Tu jest reszta zabudowy i tu chcę zrobić trochę miejsca, bo projekt winda rusza tak z grubej rury i konkretny remont. Tam będzie cały duży sklep, tylko to trzeba wszystko opróżnić, wyremontować i no co? Zacznę od windy, bo po co to wszystko nosić po tej drabinie? Tam są ciężkie rzeczy. Nawet beczka z Wehrmachtu, chociaż to chyba Luftwaffe była. Yy, nie pamiętam dokładnie tego. Listwy Airline'a, to, mu się, to się przyda, czy to wrzucić komuś do kompletu? A może wrzucę. Tam nie będę sobie tego zostawiał, potem się to tylko kurzy. Dobra, biorę się za noszenie i zamycie przede wszystkim tego wszystkiego.
W ogóle to sobie tak na szybko zerknąłem, ile to kosztuje. To chyba nowa taka zabudowa kosztuje około pięciu tysięcy bez tych listew, więc no jednak jest to coś warte, więc umyłem ładnie. Przygotuję to do sprzedaży, bo też wstyd po prostu brudne sprzedawać. Nie lubię czegoś takiego, zanim to wystawię. Zresztą ja mało rzeczy w ogóle sprzedaję, no to jak już coś sprzedaję, to żeby to było chociaż ładne i czyste. I jak już tak mam, to wszystko tutaj rozstawione, to w sumie przecież te dywaniki u mnie czekają na któryś odcinek, bo no reklam jest tego pełno na internecie. Co chwilę się to widuje. Ja widziałem to już miliony razy i miliony razy zapominam otworzyć auta. Z tym gadżetem powinno być trochę łatwiej to zrobić. Samochód tak stoi po podróży z Michałem i Michał to jest najlepszy tester dywaników, bo w Maździe to już y, cukierki powklejane, wszystko co się dało to zawsze ląduje na ziemi. Co prawda tutaj nie ma jakiejś tragedii. No właśnie, nie ma tragedii, ale widać, że w tych zagłębieniach jest ten brud i to całkiem dużo go jest. Zgodziłem się to wziąć w tej współpracy. Zresztą widzieliście, że było na początku to oznaczone, bo tak prawo działa, że jak mi ktoś coś takiego wysyła, to muszę to oznaczyć. Bardziej to jest chyba skierowane ku tym dużym youtuberom reklamującym takie naprawdę duże rzeczy, no ale dobra, takie drobnostki jak ustawodawca chce, tak zrobię. No to mnie zmotywowało. Przecież to wygląda jak gówno. To jest okropne i za każdym razem trzeba to szorować. I to nie, że tak się po prostu wyszoruje, to trzeba wziąć tą szczotę okrągłą i lecieć. I po paru minutach to zejdzie, ale wygląda okropnie. Faktycznie się wyczyściło dosyć dobrze. Problem jest taki, że tylko z jednej perspektywy to czyściłem. Konkretniej lałem lancą z tej strony, więc tu jeszcze taki mały kawałek, no ale kurde, ja to lałem jedną ręką trzymając kamerę, więc yy, spoko, naprawdę mi się to podoba. Na tym kawałku, na którym chcę to testować, to teraz jeszcze jest jedna sprawa. To trzyma kształt, co jest spoko, bo na przykład taka osłona na tunel jest wyprofilowana i ona jest sprężysta, ona wraca. To jest spoko opcja. Producent się tym chwali, że tam ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokrycia powierzchni i tak dalej. No, nie mam wszystkich samochodów, żeby to sprawdzić i nawet na moim nie będę tego liczył. No kurde, pasują. Dywanik jak dywanik. Pokrywa, pokrywa. Czy to jest dziewięćdziesiąt siedem procent czy dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Nie wiem. Kawy zrobiłem, ale nie żeby pić, tylko szybka demonstracja. No w gumowych to stoi, odkrywcze to nie jest. A w tych kanalikach, w tych profilach, profilach, kanalikach, otworkach zwał jak zwał, to stoi i no kurde, inne odczucie jest zupełnie, nie brudzi się tak, nie roznosi tak bardzo na podeszwie. Chyba Dawid Frank pokazywał, jak wylewa na to olej i to olej zmywa, tylko co za sztuka, wylewać olej świeży. Taki przepalony trzeba, jak się B M eczka gdzieś popsuje, będzie się ją robiło na drodze, wdepnie się w kałużę oleju i wejdzie do środka, powinno zejść, przynajmniej fajnie by było, jakby zeszło. Także w jednym narożniku kawa, a tutaj hyc, ojoj, ale mnie się to rozlało, ale mnie tu się plamka zrobiła.
A jeszcze gorzej, jestem mameją, tego nie widziałem i powcierałem to w te kanaliki. Kurde, ale ze mnie sierota. No co ja teraz poradzę? Ajaj, ale przed jazdą to ja pomidory sadziłem. I kurde, trochę mi się tego naniosło wszystkiego. I na dodatek jeszcze to mi się porozdreptywało. I prawdopodobnie, gdybym to umył teraz, to by dało radę, ale ja sobie to położę. Niech to sobie poleży na słoneczku, niech sobie wyschnie tak na twardo. I wtedy będzie można to uznać za w miarę rzetelny test, bo powiem wam szczerze, no nie wierzę. Nie wierzę tym wszystkim youtuberom, którzy to reklamują. Wszystkie elementy rozłożone w tej zabudowie jedynie były szyby, przez co na ten środkowy elemencik tam w drzwiach nie ma miejsca, tam gdzie jest szyba normalnie. No tak to wygląda. Stan uważam, że bardzo dobry. Wiadomo, że niektóre rzeczy są gdzieś tam ułamane, gdzieś tam ząb czasu, niektóre całkiem pękły. Ząb czasu na tym jest widoczny, ale no jest to używane, a nie nowe. I jedynie tutaj ktoś czymś przyrżnął, to jest pewnie do wyprostowania na gorąco, ale ja już się w to bawił nie będę. Wziąłem sobie drabinkę, żeby to jakoś nagrać, w sensie nagrać, żeby zrobić zdjęcie na O L X-a. Z góry może jakoś, żeby to objąć wszystko. Dobrze to wygląda, nie? Podoba mi się. Mieści się całe w kadrze. Parę fotek pocykam i co? Chowam to wszystko. No tak szybko się kupiec na to nie znajdzie. Kurde, wieczór już jest. Jakoś mi ten dzień dzisiaj zleciał tak szybko na tych wszystkich pierdółkach. Na tym takich rzeczach trochę zleciało z godzina. A tych takich pudełek jest chyba ze trzy. Zabudowę schowałem, zapytałem na Instagramie, na ile to wycenić i mówiliście, że nawet po trzy tysiące to się tam sprzedaje w trzy dni, więc jak za dwa i pół wystawię, będzie w porządku. Ile wyschło, tyle wyschło, dalej już nie będzie. Kawa całkowicie sucha, ziemia, no sucha, suchutka. Co do oleju, to tam w głąb w kanalikach jeszcze jest mokry, ale olej, kurde, olej przecież schnie tygodniami, to nie wsiąknie tak łatwo. Zresztą jak ktoś tak wyleje, to raczej nie będzie tydzień czekał, tylko od razu to zmyje. Co już się rzuca w oczy, to wystarczy lekko potrząsnąć i faktycznie z tej polimerowej konstrukcji to dosyć szybko ulatuje. Spróbuję to karcherem na początek potraktować, bez żadnej chemii, ile zejdzie. Podejrzewam, że to już nie zejdzie, chyba że z jakąś chemią typu płynem do mycia silników. Na myjni zazwyczaj są te fajne takie człapki, te takie łapki. No ja nie mam, więc ścisk stolarski do płotu i będzie dobrze. Karcher i szybkie przejechanie pięć razy od góry do dołu, jako taka pierwsza próba, ciekawe co z tego zejdzie. Obstawiam, że kawa i to zejdzie, plama nie ma szans.
Oprócz tego, że jestem cały mokry, to jestem też w ciężkim szoku. Bo zlazło prawie wszystko. To nie jest fake. Także EVA dywaniki serio działają. Zresztą widzieliście to bez cięcia, tylko w przyspieszonym tempie. Wszystkie zabrudzenia zeszły praktycznie na zero. Po oleju jest przebarwienie, które może uda się jeszcze płynem do mycia silników jakkolwiek wziąć. I no widzicie, jak się człowiek przyjrzy, to jest taki, taki cień, zabarwienie. No, nie spodziewałem się tu niczego innego. Zaraz jeszcze to wyszczotkuję. Zapsikałem to wszystko płynem, spieniłem szczotką i widzę, że to już chyba zeszło. No w sumie to jest tworzywo sztuczne, jakiś polimer, więc może to wcale nie wsiąkło nawet tego oleju. Jestem tymi EVA dywanikami zachwycony. No i jak oceniacie tą plamę, która tu została? Widać ją? Jak się człowiek przyjrzy bardzo i o niej wie, to ją widzi. Jak ktoś o niej nie wie, to jej praktycznie nie widać. Także te EVA dywaniki, no to powiem wam szczerze, spodziewałem się, że to będzie jakiś scam i że to będą takie, wiecie, ustawione recenzje, ale dołączam do tych nieustawionych, prawdziwych recenzji, bo zresztą widzieliście czarno na białym. Dosłownie. Oprócz tego się chwalą tym, że to nie pachnie i faktycznie nie pachnie, bo guma potrafi śmierdzić taką tanią chińską gumą, jeżeli jest tanią chińską gumą. Natomiast nie pachnie i mają przede wszystkim pełno kolorów, to tak bardziej dla samochodziarzy. Michał już mnie męczy o czarno-niebieskie, żeby mu do Golfa pasowały, bo Golf ma niebieskie wstawki, jest cały czarny. Także jak ktoś chce, to jest pełno tych kolorów, tylko e, trzeba się przyłożyć do wybierania tego koloru, bo jak wybierzecie sobie tak na pałę, to potem będziecie mieli białe dywaniki do kremowego wnętrza. E, no, troszkę wiecie, spieprzyłem, nic nowego. Miała być szybka wstawka, a wyszło chyba z sześć minut i w ogóle to pół dnia na to straciłem. Ale się wkręciłem, zajarałem, no i tak mi jakoś zeszło. Zapomniałem powiedzieć, że w opisie jest kod zniżkowy pięć procent, także jak ktoś chce, to nie ma sensu płacić pięć procent, można nie płacić tych pięciu procent. I to na tyle dzisiaj. Idę do domu, oczywiście odcinka nie kończę, bo jest śmiesznie krótki, tak to by był. Hulajnogę schowam, pozamykam. E, idę trochę na komputera, widzimy się jutro. Ten kolejny dzień się zaczyna średnio, bo raz, że dosyć wcześnie rano, a dwa, że Felgoobijacz miał trochę pecha, ale to zaraz jak tu przyjedzie, to wam o wszystkim opowie. Dzień dobry, kolego. Co się, co się wydarzyło?
Dzień dobry.
Jak?
No, laptop się zepsuł, ten płyn do mycia rąk chyba tutaj wleciał.
Ojcz.
No. Bo jak, jak dmuchałem sprężarką, to wylatywało przez głośniki.
Ojcz, nie, nie fajnie.
Jak dmuchałem tu, to leciało płyn przez głośniki.
Nie, to świetny pomysł, jak się, jak coś jest uwalone w płyny do mycia rąk, to wepchnąć to sprężarką w głąb.
No dobra, ten.
Co, ja oglądałem Daniela Rakowieckiego, więc Jestem specjalistą, tak.
Pewnie dasz radę. Dobrze.
Pozostaje tylko pytanie, czy ja się na tym znam. No i nie, ale oglądam różnych elektroników na YouTubach, więc jakieś tam podstawy znam. Poza tym przemyć izopropanolem nie zaszkodzi, jak tam jest to mydło w żelu, to przynajmniej to sobie ładnie wypłukam. No i co, no. Od strony zasilania poszło zwarcie, więc co najwyżej mogę sprawdzić proste tranzystory kluczujące na wejściu i to tyle. Na tym się moja wielka umiejętność, a właściwie jej brak kończy. Tylko co, jak to teraz rozebrać? Trzeba by czymś podważyć. W razie czego to to jest i tak tani, zakatowany taki warsztatowy laptop. Zresztą no nie wyobrażam sobie popsuć laptopa otwierając obudowę, choć pewnie i takie rzeczy się ludziom przydarzają. Jedna strona puściła, ta przednia. Boki nie chcą. Pod gumą były ukryte śrubki. Połamałbym i tyle by z tego było. Zaczyna się robić ciekawie, aż się przeniosę na telefon, żeby to wszystko było lepiej widoczne. Zawiasy tu też już wodę widziały i to dosyć dawno temu, także troszkę lekka masakra tu jest zrobiona. Tu wszystko w porządku, wszystko w porządku. Jadę, jadę, jadę sobie po kolei i nagle bum. Wszystko w mydle. Wentylator aż przegnił. Nie, no trzeba będzie to ładnie wyczyścić, to nie można tego tak zostawić. Tylko tak, tu jest wejście na baterię, tak? Chyba. Yy, tak. No trzeba będzie to odpiąć, przeczyścić, może będzie chodzić. Też debil jestem, jaką bateryjkę sobie odepniemy, skoro tu jest ta wielka. Przyzwyczaiłem się do mnie, bo u mnie tu jest jedna duża, podłużna, a przecież to tu jest wielka bateria i to nawet przykręcona, to od niej zacznę sobie, a potem wszystko przemyję. Kilka śrubek później i mamy płytę, tylko jednego złącza nie widziałem, jeszcze to jedno złącze odepnę i co? Przydałaby się jakaś podkładeczka, izopropanol i może będzie chodzić. Chciałbym. Michał zadzwonił, jak mi idzie i mi przerwał timelapsa, ale finał jest taki, że wszystko jest poskładane. I teraz pytanie, gdzie go się tu odpalało? Tutaj. Czy on w ogóle zadziała? Czy coś się tam spaliło i samo wyczyszczenie niewiele da? No na razie widać, że chyba jest martwy. Nie dyga w ogóle, nawet pod ładowarką, chociaż pomarańczowa lampka tutaj świeci. Z pomocą przychodzi mi termowizja, która pokazuje, że coś się tu niesamowicie grzeje. I kiedyś, dawno, dawno temu opowiadałem na live'ie, że dokupiłem sobie coś takiego, jakaś soczewka do tej kamery. Tylko że ona ma te śrubeczki. Ja myślałem, że ona będzie jakoś mądrze przykręcana, a te śrubki są dla pisu, po drugiej stronie jest taśma dwustronna. No nie będę tego na stałe tu przyklejał. Ale tak na chwilę ręką przytrzymam, zobaczę, czy jest efekt.
Co by nie mówić, to efekt jest gigantyczny. Tak wygląda to z soczewką, tylko trzeba bardzo blisko przyłożyć, ale widać wtedy wszystkie elemenciki dokładnie. W momencie, gdy tą soczewkę wywalę, no to to wszystko jest o wiele bardziej rozmazane. Oczywiście jeszcze to rozmazuje GoPro, w realu widać jeszcze większą różnicę. Grzeje się jeden z dławików cały czas. Pytanie tylko dlaczego? Nie mam bladego pojęcia. Niestety spojrzałem źle na kamerze termowizyjnej i to nie grzeje się dławik, tylko jakiś układ scalony obok dławika, co no, dzięki wiedzy Szymona z Instagrama, który mi pomógł, dowiedziałem się, że no niestety, ale to przepięcie poszło gdzieś tam dalej i prawdopodobnie coś mocnego upaliło. Szkoda czasu na tego laptopa, bo on kosztuje tysiąc pięćset złotych, kosztował trzy lata temu, więc jest teraz złomem, gdzie serwis pewnie byłby droższy. Na szczęście dysk S S D nie ucierpiał z danymi, a że Michał ma tak dobrego kolegę, który poświęcił swojego laptopa, rozkręcił, włożył Michała dysk i sprawdził, że to wszystko działa, no to trzeba tylko kupić nowego laptopa, ale na szczęście wszystkie dane się zapisały, także nie jest to jakoś super problematyczne. Na początku odcinka mówiłem o tym sprzęcie. Jednym z nich jest na przykład sztuczne obciążenie. sześćset watów to potrafi wygenerować sztucznego obciążenia, jednocześnie mierząc wszystkie parametry rozładowywania i rozładowuje sobie w tym momencie tą stację. Ma dziewięćdziesiąt siedem procent. Jak kliknę sobie on, to zacznie to szumić dosyć mocno, dlatego tego nie robię. Tutaj zmostkowałem tylko te dwa piny, które służą do pomiaru napięcia, bo tutaj ten spadek napięcia nie jest aż tak znaczący przy tych pomiarach, przynajmniej tak mi się wydaje, a myślę, że wydaje mi się dobrze, patrząc po wskazaniach tego z tym, które się mniej więcej zgrywają. Tu też idzie tylko dziesięć amperów, tu nie idzie nie wiadomo jaki tam duży prąd. I tak się bawię, sprawdzając, czy producent nie kłamie. Mniej więcej od dwóch dni kręci mi się tu po podwórku gołąb pocztowy. Nie wiem, czy chłop pomylił adresy na Google Mapach i nie tutaj przyleciał. Nie wiem, co chce. Wrzuciłem to na Instagrama i mi powiedzieliście, że prawdopodobnie jest podczas długiego lotu. Trzeba mu dać wody i go nakarmić i poleci dalej, szukając gdzieś tam tego celu, gdzie leci. No i co? Trzeba się nim zająć. Mam trochę ziarna, więc mu dam. I oprócz tego nalałem mu już wczoraj wody, więc nie wiem, czy tam coś pochliptał, czy nie. Ale znowu widzę, tutaj siedzi w krzakach. No i skubie, skubie sobie coś, czyli ewidentnie jest głodny. Teraz macie jego przebitki, jak on ładnie wygląda. Ciekawe, czy będzie zainteresowany takim jedzonkiem, czy nie. Wysypię mu trochę. Może podziubie, może się skapnie, chociaż kurde ucieka ode mnie. No nie ogarnął chłop, ale jak odejdę, to może sobie to znajdzie. Staram się jak mogę, ale no co ja zrobię, że on taki jakiś dziki. Ja sobie już poza kamerą robię porządek w tym całym moim sprzęcie, który leży tam pod wiatą, gdzie zaraz pójdziemy, żeby tam wszystko odgruzować. Ale dawno, dawno temu pokupiłem sobie kiedyś na promocji kółka. Chyba po trzy złote sztuka, co było świetną inwestycją, bo teraz one są bardzo drogie i te kółka chcę wykorzystać do tej mojej windy i trochę więcej o niej opowiedzieć. Chciałem ją już dzisiaj zacząć, ale no sytuacja laptopowa troszkę opóźniła to wszystko. Może zacznę sobie to jutro, o ile mi się uda posprzątać. Nie spieszy mi też się z tym jakoś specjalnie.
Drabinę już pokazywałem, że to jest samoróba, która ma tutaj jedne długie prowadnice. No i teraz można by zrobić z jednej strony kółko, z drugiej kółko, po boku i taką jeżdżącą karetkę, tak to się przynajmniej nazywa w wózku widłowym, identycznie na tej samej zasadzie co wózek widłowy. Jakaś wyciągarka elektryczna albo gdzieś tam do którejś belki z dachu, albo dać ją na dół i przez zblocze do góry. No też jest jakaś opcja, wtedy by to było autonomiczne, że można by to było sobie wziąć. Jest to jakiś plan, no kurczę. Cyk i lecimy do góry, nie? Jest to jakaś opcja. Po boku, żeby nie spadło i od tyłu. Kurde, moim zdaniem, no ma to jakiś sens. Wersja numer dwa to olać tą drabinę, wywalić to i na przykład uspawać drabinę do wchodzenia z prowadnic do bramy. Takie, wiecie, taki, taki ceownik, tylko trochę bardziej zamknięty, nie wiem jak się fachowo nazywa. I wtedy tylko poprzeczki wspawać, co też jest jakimś rozwiązaniem. Pytanie teraz, które będzie tańsze? Bo nie ukrywam, jest to rozwiązanie bardzo tymczasowe i nie chciałbym wywalać na to nie wiadomo jakiej ilości pieniędzy. Jeszcze się pokusiłem o jedną rzecz. Ten sterowniczek, w którym się tu ukręcił jeden port. W domu mam gdzieś pełno takich, tylko potrójnych i w sumie mogę tu wlutować dwa potrójne. pięć minut roboty i dwie dyszki zaoszczędzone, będę mógł skończyć kolejną robótkę. Jestem zadowolony z tego pomysłu, tylko muszę poświęcić te paręnaście minut. Zresztą, zwykłe lutowanie. Widzimy się z przelutowanym. Powiem wam szczerze, myślałem, że to będzie nierozbieralne, że to jest klejone, chińskie takie najtańsze. No i jest chińskie najtańsze, ale naprawić się dało. Wszystkie terminale nowiutkie. Teraz będę mógł sobie przykręcać. Ale to już i tak zmienię jutro, bo jest w opór ciemno, a przecież muszę wyłączyć prąd i nie będę miał lampki. Nie przemyślałem tego zbytnio. I jutro się ogarnie. Zaczynam kolejny dzień i on wciąż tu jest. No skubaniec czeka pod drzwiami, jakby znał adres. Gościu, powiedz mi, czego ty ode mnie potrzebujesz? Przepraszam pana bardzo, ja tylko sobie przejdę. Pro, proszę sobie nie przeszkadzać, nie? To wiesz, już twoje schody powoli są. Nie no, a tak na poważnie, to co? Yy, tu trochę mu się to zawinęło, a można by mu tu sypnąć jeszcze. Masz śniadanie, chodź. Ja nie jadłem, za to ty zjesz sobie. Nie jadłem śniadania, bo się spieszę do serwisu. Serwisu laptopów, który jest w Dzietrzkowicach, czyli takiej miejscowości obok mnie. piętnaście dwadzieścia minut maksymalnie drogi i wycena i diagnoza takiego laptopa jest darmowa, więc no, warto sprawdzić, co tam się spaliło, bo być może naprawa tego w serwisie będzie kosztowała sto pięćdziesiąt do dwieście złotych i wtedy będzie to opłacalne. No jak zwarcie poszło dalej, to wiadomo, nie będzie opłacalne, ale kurde, sprawdzić można, nie? trzysta metrów i miejsce po prawej stronie. Ja lecę zanieść, chyba nic tam nie będę ciekawego nagrywał, chyba że będą chcieli. Natomiast... O, nawet nie wiem gdzie to. Dobra, muszę się skupić.
Nie no, chłopie, ty naprawdę jesteś niesamowity. Ja już zdążyłem jechać, godzinę mnie nie było, wróciłem, a ty nadal tu czekasz? Powiedz mi tylko na co? Próbuję tutaj dojrzeć, czy nie ma gdzieś numeru telefonu, ale nie ma numeru telefonu zapisanego na tej obrączce. Z drugiej strony są tylko jakieś trzy litery, także no jest hodowlany, ale kurde, nie ma żadnego info. A nie wiem, jak go złapać. Tutaj widać teraz drugą stronę A M C. Będę szukał, googlował, co to może być, no ale nie ma nigdzie żadnego info odnośnie numeru telefonu, no cokolwiek, żadnych danych kontaktowych tutaj nie widzę. I co to teraz z takim gagatkiem zrobić? No gołębnik kupić. Zmiana planów numer ileś tam. Dostałem zadanie bojowe. Jak była montowana pompa ciepła, to do tej, do tych papierów, z czyste powietrze, czy coś tam takiego się to nazywa, trzeba mieć jedną rzecz, konkretniej papier o złomowaniu starego pieca. I ten papier jest odbity przez kalkę i jest tak niewyraźny, że muszę jechać na złomowisko, żeby mi go wypisali jeszcze raz. No i jak już tak jadę, to bez sensu będzie na pusto jechać, bo tutaj się znowu trochę tego uzbierało. Można by jakąś przyczepeczkę tutaj załadować. No właśnie. A gdzie jest przyczepka? Zniknęła mi z podwórka. Co jest? W chowanego się bawimy, tak? W chowanego! Chodź tu, dziadu. trzydzieści stopni w tym nie pomaga. Przyczepka załadowana aż po brzegi. Mazda zaraz będzie pędzić i sama zmieniać biegi. A tak poza tym to jeszcze sobie robię tu tak, no nie wiem, robię tu ciągle porządek i tu wcale to nie znika. Zmywarka teraz pójdzie, to taki duży gabaryt stąd zniknie. No i tak powoli staram się to przerzedzić, ale nie wiem dlaczego przyczepka po przyczepce jest wywożona, a tu nie widać żadnej różnicy. Nie, no jest, jak się człowiek przyjrzy, to widać. No, obiłem ją z tego, bo to takie, taka masa bitumiczna. Taki bitmat, tylko że twardy. Na zmywarce coś takiego jest. Za chwilę się widzimy na złomowisku. Obstawcie, ile kilo to tutaj ma. Moim zdaniem to jest takie dwieście czterdzieści siedem. Ja bym to tak mniej więcej ocenił. Zamiast złomu kartka, a na kartce sto osiemdziesiąt kilo. Tak się walnąć? O ile się walnąłem? Nie pamiętam już, ale no dobre sześćdziesiąt kilogramów się walnąłem. A to wszystko przez to, że tu są trzydzieści dwa stopnie na dworze i wiecie co? Mam to gdzieś. Nie będę siedział w tej saunie tutaj, chociaż w garażu jest chłodniej niż tam na dworze. Tutaj mi leci kolejny test i ten test się będzie robił jeszcze dwadzieścia trzy godziny. No strasznie to jest czasochłonne, ale przynajmniej nie wymaga mojej uwagi. Ja tu wszystko zamykam, bo o siedemnastej, a jest szesnasta piętnaście, mam spotkanie odnośnie sklepu i muszę być na komputerze. Dlatego się wykąpię i dzisiaj już... I dzisiaj już na dwór nie wracam.
Zasiedziałem się i zapomniałem, że przecież końcówkę odcinka miałem dograć, a co ja tutaj ciekawego robię? Wrzucam dalej produkty. Jest to dosyć monotonne, bo każdy wrzucony produkt ma szeroką gamę atrybutów. Przypuśćmy, taka zwykła przetwornica, no to żeby po lewej stronie były wszystkie możliwe filtry, wszystkie informacje, to trzeba to wszystko powprowadzać. Opisy, zdjęcia, wszędzie się starał, żeby była oryginalna też tabela z parametrami Victrona, no żeby to było zrobione tak porządnie. W informacjach dodatkowych są wszystkie potrzebne informacje wypisane jako atrybuty i po tych atrybutach będzie można wyszukiwać i będzie sortowanie, opcje, porównania jednej z drugą. Można sobie dodać tutaj następną. Gdzie to teraz tu jest? Akurat nie widzę. Co jest? A, tu jest plusik, dobra, nie ogarnąłem. Mogę sobie, nie wiem, no ze Smart Solarem to akurat bez sensu porównywać, no ale widzicie, wiecie o co chodzi, nie? Żeby to pokonfigurować, to trochę to trwa. Dlatego zasiedziałem się do czwartej dwanaście. Popatrzcie sobie na Victrony mojego ryjca o tej godzinie nagrywał nie będę, ale dzięki, że dotrwaliście do końca i co? Widzimy się w następnym odcinku w środę, także wszystko już leci na bieżąco. Zszedłem z całego mojego opóźnienia. Na razie.